W naszym mieście szczepienia przeciw COVID-19 ruszyły z początkiem stycznia. Przez niecałe 2 miesiące w szpitalu nr 2 udało się zaszczepić prawie 2000 osób z grupy 0 i seniorów. Właśnie rozpoczęły się także szczepienia nauczycieli. Nie obyło się jednak bez problemów z dostawą szczepionek z Agencji Rezerw Strategicznych.
Problem polega na systematyczności dostaw, które są uzależnione od firm producenckich. I w związku z tym, że co chwileczkę słyszymy, że jedna czy druga firma zawiesza swoje dostawy albo obniża ilości dawek, która miała być zaplanowana w dostawach, powoduje to u nas na dole przestoje.
Opóźnienia w dostawach nie tylko sprawiają, że proces wyszczepiania mieszkańców postępuje wolniej. Przede wszystkim rodzi to ogromny chaos organizacyjny zarówno dla szpitala, jak i dla samych pacjentów. Osoby zapisane na konkretne terminy trzeba przesuwać na następne dni, w których na swoją kolej czekają już inni chętni.
Trzeba kilkaset osób obdzwonić, przeprosić za to, że nie ma szczepionki w danym dniu, odwołać, żeby nie przyjeżdżali, po czym ponownie dzwonić, gdy mamy już szczepionki.
Na dzień dzisiejszy w dwójce udało się zaszczepić prawie 2000 osób. Placówka mogłaby szczepić około 360 osób dziennie, czyli 10 tysięcy miesięcznie, gdyby tylko ciągłość dostaw była zachowana.
Więc jakbyśmy policzyli sobie to przez kwartał, byśmy praktycznie przeszczepili 40% społeczeństwa tego, które by chciało się przeszczepić w mieście. Mamy pod uwagę tutaj, musimy wziąć jeszcze inne punkty szczepień, plus drugi szpital węzłowy, więc gdybyśmy się sprężyli i mieli te szczepionki, to moglibyśmy w kwartał rozwiązać problem szczepień w Mysłowicach. No niestety na dzień dzisiejszy nie ma tych szczepionek w takiej ilości, jakbyśmy sobie życzyli.
W sobotę w szpitalu nr 2 rozpoczęły się szczepienia nauczycieli. Około 500 przedstawicieli oświaty, którzy zapisali się na szczepienie w miejskiej lecznicy, powinni je przejść w ciągu kilku najbliższych dni. Przeznaczona jest dla nich szczepionka firmy AstraZeneca, której drugą dawkę przyjmuje się nawet do 12 tygodni po pierwszej.
Aczkolwiek mamy sygnały już od oświaty, że troszeczkę gwałtowniej przechodzi się te pierwsze szczepienie, czyli występuje wyższy stan podgorączkowy, czy tam jakieś takie, bym powiedział, dłużej utrzymujące się symptomy szczepienia, bo nawet i do 3 dni jakieś takie objawy grypowe. Przy czym chciałbym troszkę uspokoić, bo to nie jest zakażenie wirusem, ale spowodowanie reakcji, bym powiedział, obronnej organizmu. A trzeba sobie przyznać, że im większa reakcja odporna organizmu, to znaczy, że więcej przeciwciał wytworzy organizm, które będą mogły nas chronić w przyszłości przed wirusem.
Jak czytamy w rządowym raporcie, do tej pory w Polsce wykonano ponad 3 300 000 szczepień, z czego niespełna 360 tysięcy na Śląsku. Dziś dotarło do kraju około 380 tysięcy dawek szczepionki Pfizera i 230 tysięcy AstraZeneca. W tej chwili na szczepienia wciąż mogą rejestrować się Polacy powyżej 70 roku życia.